Na uroczystym wmurowaniu kamienia węgielnego pod budowę nowego zakładu grupy Heerema w Polsce. Bardzo serdecznie witam członka zarządu, dyrektora operacyjnego Wima Matthijssena, który specjalnie przyjechał na to otwarcie. Witam bardzo serdecznie prezydenta miasta Opola.
Buying the land, and uh, there were a lot of trees. And how is this possible? Sorry, you want to translate? Sorry.
Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich Państwa. Bardzo się cieszę, że udało nam się tutaj zebrać. Chciałbym też wyrazić swoje duże zdziwienie, ponieważ kiedy kupowaliśmy ten kawałek ziemi, był cały zarośnięty drzewami, a Państwo sami widzą, jak daleko prace się już w międzyczasie posunęły.
I'm also pleased that we, we start this uh, fabrication of this new hall, and that is because that is a, a nice facility where we together can make a lot of successes.
Chciałbym też wyrazić swoje zadowolenie w związku z budową tej nowej fabryki. Proszę traktować to jako również wyraz docenienia zaangażowania, profesjonalizmu, podejścia i poświęcenia ludzi stąd, z Opola, którzy w naszym dotychczasowym zakładzie pracowali. Jest ten zakład pewnego rodzaju ukoronowaniem naszej dotychczasowej pięcioletniej działalności tutaj w Opolu i jesteśmy bardzo szczęśliwi i usatysfakcjonowani, że tego typu nowy zakład, nowoczesny zakład powstaje.
And I can assure you that the people who are working for us over here are so ambitious. They want to grow or the step to the next uh, generation H F G Polska, and uh, we will make a big success out of this all together. Thank you very much.
Pro forma jednak przetłumaczę. Chciałbym zapewnić Państwa, że pracujący dla nas ludzie są bardzo ambitni, są bardzo zdeterminowani, aby dalej się rozwijać. Zresztą jest to zgodne również z naszą filozofią. Jednak działalność prowadzimy krok po kroku i myślę, że to, co dzisiaj się dzieje, jest też takim ważnym kamieniem milowym w rozwoju naszej firmy i jest zwiastunem przejścia grupy H F G na nowy poziom rozwoju generacyjnego. Dziękuję Państwu za uwagę.
Inwestorze, takie obrazy mogliśmy albo oglądać na zachodniej telewizji, albo w marzeniach. U nas jest takie powiedzenie, to wszystko gra jak w zegarku szwajcarskim. Przepraszam, holenderskim. Ale są równie dokładne i precyzyjne. Witamy w Opolu z ogromnymi nadziejami na wasz sukces ekonomiczny. Gratuluję trafności wyboru.
Tam z kosmosu robiliście zdjęcia i zobaczyliście infrastrukturę i powiedzieliście, to jest najlepsze miejsce między Krakowem a Szczecinem, a do tego można zjeść dobrze. W dokumentacji technicznej jest instrukcja dotarcia po tysiącu lat do tego miejsca.
Tak.